Siema, chciałbym wam zaprezentować mój serwer Minecraft. Jest ze mną dwóch przyjaciół, Bartek G B H i Ziobro Ma, Ziobroman. Ziobro! No przywitaj się. Na osiedlu już jest parę rzeczy wbudowane. <laughs> Bartka burdel. <laughs> Tak, są trzy domy. Aha, i dodaliśmy warpy, takie jak warp, na przykład G B H, warp rajskie i warp basen. Oj, sorki. Warp, warp ocean. Tak, warp ocean, przepraszam. Tutaj, jak widzicie, mamy taką fajną skocznię. Dodam jeszcze parę pięter tej skoczni. Hmm. Co by jeszcze pokazać? Tak. Bartek, gdzie jesteś? Mhm. Tak, jak chciałem dodać, to tu mamy mm, spawnera Pig Zombie. Tylko że nie jest noc. Czekajcie. O, o, akurat się zespawnowało. Jak widzicie, wszystko jest, ono się spawnuje. Tak, serwer nie jest doskonale jeszcze rozbudowany, ale postaramy się to naprawić. Jak już wspominałem, to jest Bartka G B H dom, e, burdel Ziobrona dom i mój dom. Jeżeli chcecie, można prosić o założenie własnego warpa albo osiedla, albo kuboida na dom, żeby nikt nie, nie rozwalał. Aha, mm, za, zamykamy czysty za pomocą komendy c private. Tak, to tyle. Żegnamy się z wami. Ja, Ziobroman i Bartek G B H. Na razie.